Witajcie kochani. Yy, yy, około godziny jechaliśmy z Las Vegas. Dzisiaj rano wyjechaliśmy z tego naszego szałowego hotelu. Teraz jesteśmy nad y, za, y, tamą Hoovera. Y, ta tama y, znajduje się tak jakby na granicy dwóch stanów, Nevada i Arizona. W tym, w tym momencie jesteśmy w Arizonie już. Tama została ukończona w latach trzydziestych i była tam taka tablica z napisem, że właściwie rozwój dużych miast tutaj amerykańskich, Los Angeles na przykład, nie byłby możliwy. Ona dostarcza tutaj wodę i prąd do, do tych wszystkich miast, do tutaj tych wszystkich miejscowości. Także jest ponad trzydzieści stopni już teraz, jest godzina jedenasta przed południem. Bardzo dużo ludzi, środek tygodnia. Udało nam się znaleźć fajny parking, także będziemy teraz szli do Visitor Center, zobaczymy, jak stoi sprawa, jeżeli chodzi o bilety.
Witajcie moi drodzy, jesteśmy w Parku Narodowym Zion, do którego wjechaliśmy i tutaj przejeżdżamy samochodem taką drogą i to co, to co ukazuje się naszym oczom, no to właśnie wam pokazuję. Eliska tu powoli prowadzi. Jest godzina piąta trzydzieści po południu, więc nie mamy już zbyt wiele czasu, ale miejsce i te skalne ostańce są bardzo, bardzo urokliwe. Naprawdę warte zobaczenia. Jest też trochę turystów,
Mhm. Mhm.
więc na scenik.
Zion Canyon, to my chyba tu musimy jak ten shuttle.
No to skręćmy, tak.
Mhm.
Tak więc przejeżdżamy przez Park Narodowy Zion. Tutaj mamy naszą drogę, bardzo urokliwą. Eliska prowadzi. Czy chcesz coś powiedzieć o tym miejscu?
Witajcie kochani. Wyczytaliśmy w naszym przewodniku, że Zion to znaczy Syjon, czyli Park Narodowy Syjonu. Nazwa, tak jak właśnie piszą, pochodzi od tego, że w połowie dziewiętnastego wieku Mormoni tutaj jak przybywali w te okolice, po prostu skojarzyło im się to tak z Syjonem, ze Starym Testamentem, dlatego że te wszystkie skały to są takie no, no ściany skał, ściany kanionów, kojarzyły im się z takimi wzniosłymi świątyniami. Także super nazwa, świetnie oddaje tutaj urok tego miejsca. Jechaliśmy teraz do Parku Narodowego, ale już dużo wcześniej widzieliśmy te wszystkie kaniony, te skały, no, no przepiękne kolory, róże, jakieś bordo, czerwienie, coś, coś wspaniałego. Człowiek nie wie, czy się patrzeć w lewo, czy, czy w prawo. No ja się muszę patrzeć wprost. Tu też mam wspaniałe widoki, właściwie sama droga to już jest wspaniałe zwiedzanie i, i, i wspaniała podróż taka przez te, przez te miejsca. A jesteśmy też niedaleko kanionu Bryce, do którego już dzisiaj nie pojedziemy, i też niedaleko Grand Canyonu, do którego też dzisiaj oczywiście już nie pojedziemy. Dopiero jak będziemy wracać z Salt Lake City. Opatrz szczeny. Zobacz tu, kochany. Widziałeś?
I jedziemy wśród takich skał.
No, no to trzeba szczękę po prostu non stop podnosić. To jest niemożliwe, coś takiego. No coś, coś przewspaniałego. Coś przewspaniałego. To jest jakiś cud świata. Drogi świetne, wspaniałe, wspaniałe trasy.
No, naprawdę.
Zresztą w tym parku i poza nim mieszkają ludzie u podnóży tych, tych kanionów. No, to no coś niebywałego. Tu jest też bardziej zielono oczywiście niż w okolicach Las Vegas czy tamy Hoover, gdzie byliśmy wcześniej. Troszkę więcej tego, tego zielonego koloru, przyjemniej przez to. Odrobinę chłodniej, <laughs> osiemdziesiąt stopni Fahrenheita, czyli około dwudziestu pięciu stopni, a nie trzydziestu pięciu, czterdziestu. A my sobie jedziemy.
No. Fantastyczne widoki.
Fantastyczne, nie da się tego opowiedzieć po prostu.
Drodzy, jesteśmy w Dixie National Forest. Wyobraźcie sobie, że przejeżdżaliśmy przez kaniony, przez, przez pustynię, gdzie czterdzieści stopni było, a teraz jesteśmy w miejscu, gdzie mamy zaledwie pięć stopni Celsjusza i droga jest zamknięta, bo leży metr śniegu, więc musimy jechać objazdem.
Pustynię.
Czegoś takiego tutaj się nie spodziewaliśmy.
No, na pewno nie. Na pewno nie w jednym dniu.
Na pewno nie w jednym dniu.
No, żeby to tak...
To jest zwyczajnie parę godzin różnicy i kilkadziesiąt kilometrów.
To jest coś... No.
To jest coś niesamowitego.
Także jedziemy objazdem do hotelu.
Jedziemy, jedziemy tą drogą tutaj, która na szczęście jest odśnieżona, więc jesteśmy uratowani.
Hurra! Miejmy nadzieję, że jakoś dotrzemy, bo się robi ciemno, jest już prawie ósma wieczorem. Także pomalutku.
Także pomalutku toczymy się. Za pięćdziesiąt kilometrów będziemy w naszym Travelodge'u.
pięćdziesiąt.
Planowany przyjazd dwudziesta trzydzieści. Oby nie było opóźnień.
Wspaniale. Tak.
Dziękuję wam bardzo i do usłyszenia następnym razem.